Szybki quiz. Zgadnij, z jakiego filmu to scena.
Jestem ciekaw, czy ktoś z was zgadnie, z jakiego to może być filmu. Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, tak jak zawsze. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj przed nami nietypowa seria troszeczkę, ponieważ jest to seria, w której troszkę się ośmieszam. Więc ja już nie przedłużam, tylko jedną informację daję. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to napiszcie poniżej pytania lub wyzwania, jakie mam losować w kolejnym odcinku i może zrobić, ok? Super, możemy zaczynać. Miłej zabawy, in- enjoy! Pytania i wyzwania ze wszystkich komentarzy wybrała dla mnie Maja i dzisiaj będą one tak losowo, nie będę ich losował z miski, tylko będę je losował z rozmowy na Messengerze. Widzicie, one są tak i ja będę robił tak i o, zróbmy ten pierwszy. O, pytanie. Jaki jest twój ulubiony film? Jak słyszę ulubiony film, to mam w głowie trzy filmy, więc je wam po prostu wymienię. Jest to dla mnie Incepcja, nie wiem czemu, strasznie ją lubię. Avatar, na który super czekam na więcej części, bo to jest po prostu, o, jak wiecie lub nie, ja uwielbiam świat fantasy i wszystko, co jest fantasy, to ja sram ze szczęścia, że takie coś wyszło. I trzecim filmem powiedziałbym, że jest mimo wszystko Władca Pierścieni, bo jest to jeden z tych filmów, myślę, że każdy takie ma, które wprowadzają go troszkę w nostalgię i czuje się podczas oglądania ich bezpiecznie, tak jakby jak dzieciństwo, nie wiem, to ja po prostu oglądam Władcę Pierścieni, który widziałem setki razy każdą część i odpływam sobie i lubię to oglądać po prostu tak o. Na razie było łatwo, słuchajcie, nie? Wyzwanie, zamaluj sobie markerem cały nos. Serio, cały nos, jako pierwsze wy... Fuck. Przecież to będzie się tak ciężko zmywało. No nie chcę tego robić. Zacznijmy może od takiego prostego nacięcia tutaj. I już jakoś później spłatka pójdzie, prawda? O nie, ale nie pod okiem, debilu. Jezu, czemu to się tak ciężko robi w oku kamery? Ej, nie umiem się, nie umiem, nie, <laughs> nie umiem skoordynować ruchów. Daj mi telefon. Oto przy okazji nagram Instastory. E, hej, kochani, właśnie robię pierwsze wyzwanie do, prawda, czy wyzwanie? I musiałem mieć lustro, w sensie widzieć, co robię, więc przy okazji nagrałem Instastory. Pozdro. No i poszło w świat, każdy wie, że głupi jestem, także nie ma siary już. Co ty, no nie wygląda to źle, nie? Jakby... Co by powiedziała Weronika, jakby się teraz malowała? Jeszcze tutaj troszkę boczki trzeba zrobić. Używam markera oczywiście Pilot. Pilot. Używam mar- markera firmy Pilot dzisiaj. Mam nadzieję, że już przelew za to dostałam. Pozdrowienia dla Weroniki. Okej, to jest chyba cały nos, tak mi się wydaje, że zrobiłem to dość ładnie. Wyzwanie zaliczone. Tak się chcecie bawić? Okej, zobaczymy, co wam wujek Patryk pokaże w kolejnych wyzwaniach. Zmień swoją nazwę na Instagramie na Pepiczek Patryczek. Dobra, nagram wam to, że zmieniam, zostawię to do jutra. Ale się wkurzę, jak ktoś mi przez ten czas zajmie Szczepaników, nie? Pepiczek Patryczek. No i od tej chwili jestem pełnoprawnym Piczkiem Patryczkiem. Kozak, wyzwanie zaliczonko. <laughs> Next, daj mi jakieś pytanie, co?
Czego najbardziej nienawidzisz? Mam taką jedną rzecz, albo nawet kilka, ale powiem wam jedną, bo tu chodzi o jedną. Strasznie nie lubię, a raczej robi mi wielką różnicę, jeśli z kimś się umawiam i ten ktoś nie powie mi, że będzie na przykład tam ktoś jeszcze. Lu- lubię jakby być doinformowany, gdzie idę i kto tam będzie, bo sobie na to tak jakby pod to nastawiam swój mood, jakiś nastrój, nie? A w momencie, w którym ja przychodzę z jakimś nastrojem i jest tam ktoś, kogo się nie spodziewałem, albo średnio przepadam za tą osobą, to wiesz, jest od razu takie: What? Why didn't you tell me? Ja nie lubię być zaskakiwany nową jakąś osobą w towarzystwie. Chcę wiedzieć, że tam ktoś będzie, bo wtedy jestem inaczej nastawiony. Wiesz, o co chodzi? Nie wiem, może bym nie ubrał koszulki ze swoim ryjem na spotkanie z kimś nowym? Wiesz, o co chodzi? A wy jak chcecie, mogę zrobić odcinek z tego, czego nie lubimy. Jak chcecie taki odcinek, to napiszcie w komentarzu, tak, zrób taki odcinek. <laughs> To zrobię. Ej, ale zdajesz sobie sprawę z tego, że od litra wody wypitego naraz możesz nawet umrzeć? Ej, zdajesz sobie sprawę, że to był fotomontaż. Nie wypiłem tam litra wody. Po prostu brałem to do buzi, wypluwałem i udawałem, że przełykam. Dobra, nie mów im, ale będę sobie pomagał. <laughs> Kiedyś ten materiał wycieknie taki nieobrobiony, to będzie żałosne. Tada! Troszkę oszukałem, no ale kosztem tego, że żyję, więc myślę, że było warto. Ojej, wyzwanie ogól sobie rękę. Dlaczego się takie rzeczy dzieją? Jak zaczyna być ciepło? Jak zaraz będę pokazywał wszystkim tę łapę. Ja jestem leworęczny, więc mniej mi szkoda prawej. O wow. Mhm. Czy to będzie kuć? Bo jak nie, to nie będę zły, ale jeśli będzie to kuć, to będę zły. Żarty żartami, ale po odcinku chciałbym wrócić do normalności. Dobra, <laughs> co to się tu dzieje, moi drodzy? Dobra, wiecie co? Już chyba styka. Ja to zostawię tak w ten sposób. Tutaj jest taki ładny paseczek, to jest ogolone, a to jest oczywiście nieogolone. Mam nadzieję, że się wam podoba. Nie wiem, skąd te żyły, w ogóle wygląda jakoś dziwnie, jakbym ćwiczył, a to raczej jest nieprawda. Zadanie jakby jest okej, zaliczone, nie? Wyzwanie. Weź pry... Zabiję was. Ja was zmiotę z planety Ziemia. Weź prysznic w ubraniu. Cały musisz być mokry i zostać tak do końca odcinka. Pozdrawiam. Jezus Maria. O Boże, ale zaczyna się, wiecie co dziać? Takie zimne przylega mi do ciała teraz. Czy jeszcze raz to zrobić, bo mam włosy suche. What? What? Eee, wyzwanie zali- zaliczone. Ja to teraz przyspieszam, moi drodzy, bo jest zimno w tym, wiesz, o co chodzi? To przylega teraz do ciała. Zresztą po co ja wam tłumaczę, jak działa woda? Wiecie, że jest już zimno mi. Szefa...
Przefarbuj włosy na różowo. Well, <laughs> nie, nie zgadzam się. Wiecie, czemu się nie zgadzam? Bo ja doskonale wiem, że w reklamówce z przyrządami do odcinka na pewno znajduje się jakaś durna farba. Dostałem reklamówkę od Mai z przedmiotami potrzebnymi na odcinek i założę się, że jest tam jakaś farba durna. L'Oreal Paris Colorista Washout. Fioletowa. Proszę przeczytać instrukcję, przestrzegać ich. Produkt nie jest przeznaczony dla osób poniżej szesnastego roku życia. No to nie mogę używać. No ale nie piszę jak. A, to tu coś jest. Włosy umyj szamponem, dokładnie wysusz. Serio? Dobra, tak jest. Dobra, chyba jest okej. Dobra, włosy mam suche. Aby upewnić się, że kolor ci się podoba, przed farbowaniem całych włosów wykonaj test na pojedynczym kosmyku. Chyba na jakichś frajerów, dawaj mi to. No to jazda, moi drodzy. A więc mamy taki fiolet i on ma być tu. O. <laughs> No a jak tam, kochani, wasz dzień? <laughs> I to jest prawda czy wyzwanie właśnie, jeśli ktoś pierwszy raz z was ogląda. Jak to mówiła moja mama zawsze, jolo! Wow, taki będę miał kolor? Ja to już widzę. Wydaje mi się, że ta farba już doszła na tej mojej głowie, że mogę ją zostawić na trochę czasu. Czy chciałbyś zjeść żelka swojej wielkości? Nie. Nie, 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 bo ja jestem za duży. Ja mam metr ponad dziewięćdziesiąt. Taki żelek po pierwsze by mnie przeraził, a po drugie bałbym się go nawet dziabnąć, bo by mi przywalił w papę, wiesz? Bułę na Japsona by mi przywalił, a ja nie chcę takiego czegoś. Nie, nie zjadłbym, nie chcę zjeść takiego żelka. Miałeś kiedyś normalny... <laughs> W zarobistym momencie odcinka to przeczytałem. Pytanie, czy miałeś kiedyś normalny plan na życie? Bo wiesz, to co robisz, to nie jest norma. Czy miałem normalny plan na życie? Kiedyś o tym mówiłem na jednym odcinku. Myślę, że nie miałem normalnego planu na życie. Myślę, że nie miałem planu na życie w liceum, jeśli o to chodzi. Troszkę smutny ton mi się zrobił, ale taka jest prawda. Gdy wszyscy już się uczyli na matury, ja nie wiedziałem, gdzie chcę studiować i nie wiedziałem, czy w ogóle chcę studiować. No i okazało się, że nie chcę studiować, tylko po prostu się wyprowadziłem do Krakowa. Zacząłem pracować, zacząłem YouTube'a i znalazłem swoją drogę. Także jeśli jesteś tam i nie wiesz, co robić i czujesz się zagubiony, po prostu próbuj różne rzeczy. Niekoniecznie YouTube'a, nie musisz robić tego durnego YouTube'a, ale próbuj innych rzeczy. Nie idź na studia, jeśli nie masz pomysłu, na jaki kierunek chciałbyś iść. Wiesz co, zrób co chcesz po prostu, tylko próbuj. Nie zamykaj się na tym, że jest jedna droga. O, i powodzenia. Pytanie, czy wolałbyś wypić szklankę ludzkiej krwi, czy zjeść żywego pająka? Po pierwsze napiszcie, co wy byście woleli w komentarzu, bo to też mnie ciekawi. A po drugie... Szklankę ludzkiej krwi, fuj, pająka. Fuj, pająka? Nie, szklankę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, pająka. Pod wpływem presji to musiałem zrobić.
O, Karolina napisała wyzwanie. Tak mi cię szkoda, co oni z tobą robią, więc moje wyzwanie to zamów sobie coś, na co już od dłuższego czasu polowałeś. <laughs> Pozdrawiam. Oj, Karolina, jak bardzo się pomyliłaś, bo ja ostatnio kupuję tyle głupot, że nie mogę już nic więcej <laughs> zamówić. Ja jestem tym typem człowieka, który codziennie ma coś w paczkomacie teraz, ostatnimi czasy, odkąd się zaczęło, wiecie co. Wczoraj przyszły mi na przykład słuchaweczki bezprzewodowe do PlayStation. Piękne są. Nie pokażę wam, bo ubrudzę. Bardzo dziękuję, bardzo mi miło, że ktoś myśli. Że ktoś myśli na tych <laughs> filmach o mnie. Wyzwanie. Narysuj sobie mo... Ale po co? Ale na co to komu? Nie, ja już wyglądam źle. Ja powinienem mieć taką kartę, że mogę raz czegoś nie zrobić na odcinku. Narysuj sobie monobrew taką jedną... A, dzięki za wyjaśnienie, bo nie wiedziałem. Ketchupem lub... No dobra, no to mogę to zrobić, bo zaraz i tak będę to zmywał, bo będę szedł włosy myć. Ketchupem lub majonezem lub musztardą, zależy co masz w domu. Simba. To nie jest monobrew, what the fuck. Okej, więc to jest monobrew w moim wykonaniu z ketchupu. O proszę, jakie jest miłe pytanie. Ile chciałbyś mieć dzieci w przyszłości? No i dziękuję bardzo za normalne pytanie. Myślę, że większość odpowiadałaby, że dwójkę i podoba mi się słowo dwójka. Na pewno nie chciałbym mieć jednego dzieciaka. Na początek jednego, ale potem dalej coś robić, nie? Dziewczynka i chłopak byłoby spoko. Może trójka. Jak będę miał pieniążki, to czemu nie w sumie? Wychowam trzech takich szczepaników, papryków. Dobra, trzy albo dwa. Z- zależy w zasadzie od mojej pani, którą bym miał. <laughs> Jak pani będzie chciała trzy, to zrobimy trzy. Całowałeś się kiedyś z płcią tej samej płci? Nie. Ale kiedyś odpowiedziałem na jednym jakimś odcinku. Kiedyś powiedziałem, że pocałowałem w policzek mojego przyjaciela, ale to był wtedy taki vibe, że o, jest super, uwielbiam cię. I on, i on się cieszył. To tak wie, <clears throat> ale tak wiesz, <clears throat> no homo. Nie? Poza tym on ma teraz żonę, więc <laughs> to było dziwne, gdyby się mu to podobało, prawda? Dominik? Pytanko, ulubiona pizza. Moja ulubiona pizza, nawet wam powiem z jakiego... Skąd ja to zamawiam? A, z Palermo. Wielkości mega, pięćdziesiąt centymetrów. I ona się nazywa Amore. Mega Amore. I Amore ma w sobie kurczaka, kukurydzę, pieczarki, ser oczywiście. To jest moje ulubione po prostu zestawienie. To jest takie, że o, give it to me. Uwielbiam taką pizzę. Idę zmyć to, zobaczyć, czy to działa. Także zaraz przyjdę. Ale ścierstwo. Jedyne, co zmieniło kolor, to moje czoło. Isto, zobaczymy jeszcze, jak wyschną do końca. I cały mi się nos zmazał w ogóle, więc to wcale nie był permanentny. Ktoś mi tu okitował. Koniec odcinka, zamiast mówić normalnie, powiedz głosem Andrzeja... Ja nie wiem, jaki ma Andrzej Duda głos, centralnie, nie wiem. Powiedz głosem Andrzeja Dudy tak. Po helu. Ale trafiłaś, bo nagrywałem teraz dosłownie hel. No dobra, to to mogę zrobić w sumie, spoko. Ale pod koniec coś jeszcze może dzisiaj jest. Posyp się brokatem i zosta- zostań tak do końca odcinka. I tu jest taki problem, że ja zamiast brokatu mam konfetti.
Ała. Ej, ja teraz słyszę, jakbym miał zatkane uszy, serio. Wow, chyba kończymy ten odcinek. What the fuck? To nie było tego warte. Dobra, moi drodzy, robimy ostatnie pytanie i ostatnie wyzwanie i ja znikam. Ja to będę sprzątał dwa miesiące. Czy kiedykolwiek wpadło ci coś, czego nie chciałeś wrzucić do klozetu i co to było? Podoba mi się, że w tym nawiasie jest, wiesz, coś, czego nie chciałeś wrzucić, bo jest wiele rzeczy, które chcemy mieć w kiblu, prawda? No nie! Jezu, dalej mi trzeszczą te uszy. Coś, czego nie chciałem, tak, wpadła mi kiedyś szczoteczka, ale to była moja szczoteczka, więc miałem do wyboru albo tego nie mówić mi, albo powiedzieć, że to wpadło i po prostu, wiesz, powiedziałem to sobie i Patryk był zły. Ostatnie wyzwanie, moi drodzy.
<clears throat> Drodzy Państwo, to już koniec tej zacnej konferencji. Dziękuję wszystkim stowarzyszonym za zebranie się w tym oto miejscu. Dziękuję. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdybyście zasubskrybowali ten kanał mojego bliskiego przyjaciela Szczepanikov, bo tego się nie odmienia. <clears throat> Proszę, subujcie go w imię kraju o lepsze jutro. Dziękuję Państwu.
I moi drodzy, tym oto akcentem ja się zwijam. Ej, chyba trochę widać ten kolor, więc dziękuję bardzo za uczestniczenie w dzisiejszym odcinku. Dziękuję każdej osobie z osobna za nadesłanie tych świetnych wyzwań, bo uwielbiam je dla was robić. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, jeśli sprawia wam frajdę oglądanie tego, co dla was tworzę tutaj na takim odcinku, piszcie poniżej wyzwania i pytania, najlepiej z takim W na początku i P na początku. Widzieliście to właśnie w tych komentarzach, które tutaj podawali ludzie. Wpadajcie na szczepanikov kropka p l. Pamiętajcie, że do końca kwietnia dostajecie darmowy plakat do każdego zamówienia, nieważne jak dużego, może to być zwykła opaska na rękę, taką, którą tutaj widzicie, i też dostajecie do zamówienia darmowy plakat z moim autografem. Dzięki za oglądanie, moi drodzy. Do następnego odcinka, moi drodzy, i bye!
Mamy po dwadzieścia lat, własną miłość, własny świat. Prywatne chmury i szklane góry, kilka ważnych słów i prawd.
La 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 la.